Kiedy najmniej się tego spodziewamy, życie stawia przed nami wyzwanie, które wystawia na próbę naszą odwagę i wolę zmiany. Nie bójcie się marzyć o rzeczach wielkich. Pokonaj swoje obawy z determinacją. Również z korzeni wypłynie siła, która sprawi, że będziemy wzrastać. To czas, by podążać razem. Wyruszyć w drogę to dzielić się wiarą we wspólnocie. Pomyśl, że to z naszych lęków rodzi się odwaga, a w naszych wątpliwościach żyją nasze sukcesy. Znajdź swoją drogę. Nie zawsze jest łatwo odkryć wolę Bożą, ale za każdym razem coraz wyraźniej będziemy widzieć, czego On od nas chce. Jeśli jesteś w stanie uwierzyć, jesteś w stanie pokonać swoje lęki. Dużo więcej może dwóch razem niż jeden sam. Patrzeć oto klucz do odkrycia tego, czego Bóg chce od ciebie. Patrzeć na Niego i pozwolić, by i On spojrzał na ciebie. Najlepszym sposobem na przygotowanie dobrej przyszłości jest żyć dobrze teraz, z oddaniem i hojnością. On żyje i pragnie, abyś ty również żył. Idź na całość.